Szanowni Państwo, tutaj muszę zwrócić uwagę i przeprosić, że rzeczywiście żołądek ma być zakwaszony, a nie organizm. Po prostu wiecie, w moim wieku już można się pomylić. Ale dzisiaj będę o czym innym mówił. Większość z nas, z Was dzwoni do mnie: Panie Adolfie, co robić w związku z tą sytuacją, jaka panuje w kraju, w Europie i na świecie. Szanowni Państwo, cóż ja mogę Wam po prostu powiedzieć? Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć jedno, że sytuacja zaogniła się do tego stopnia, że jesteśmy wszyscy jak gdyby w kwarantannie. Mamy zakaz wychodzenia z domu, może nie zakaz, ale niby dobrowolność, ale w zasadzie chodzi o ten zakaz. Jesteśmy uwięzieni, jakbyśmy siedzieli już w więzieniu, z tym, że we własnych domach. Oczywiście rząd robi to w dobrej wierze niby i z myślą o naszym dobrobycie, z myślą o nas. Ale mało kto zdaje sobie sprawę, że ludzie tracą miejsca pracy, wkrótce skończą się pieniądze i wkrótce zacznie się bieda i głód. Co wtedy? Co wtedy? No to wtedy będzie po prostu ulica, no bo nic innego być nie może. Nikt nie będzie patrzył na to, czy jesteśmy chorzy, czy nie jesteśmy chorzy. Będziemy wszyscy po prostu głodni. Wielu z Was powie, że sieje jakieś zamieszanie. Nie, ja po prostu przewiduję i obserwuję. Nie wiem, czy Państwo wiecie, co dzieje się w Szwajcarii przy tym słynnym, wiecie, tunelu, gdzie tam celebryci się zjeżdżali, możni tego świata i odprawiali różnego rodzaju harce. Szanowni Państwo, otóż na dzień dzisiejszy wiem, że codziennie ląduje po dziesięć, piętnaście, dwadzieścia helikopterów obok na placu i samochody podjeżdżają. Jakoś ludzie znikają, samoloty odlatują puste. Nie wiem, co się szykuje, ale jeżeli dzieje się to, co przewiduję, to powiem tylko tyle. Niech Bóg ma nas wszystkich w swojej opiece. Szanowni Państwo, gdzie mamy obecnie celebrytów? Też ich nie ma. Gdzieś powyjeżdżali na wczasy, na różnego rodzaju sympozja naukowe, na drugi koniec świata, jak najdalej od Europy, jak najdalej od kontynentów jakichkolwiek. Szanowni Państwo, to nie jest straszenie. To jest realne podejście do tego, co dzieje się u nas i w Europie. Powiem jedno. Co my winniśmy zrobić? Przede wszystkim musimy gromadzić zapasy żywności, wody, środków opatrunkowych. Ci, którzy mają pozwolenia na broń, niech po prostu kupują amunicję. A propos amunicji, w większości sklepów już jej nie ma. Bynajmniej tutaj na naszych ziemiach kieleckich. Szanowni Państwo, Sytuacja się zaognia. Oczywiście rząd dąży do tego, aby zorganizować wybory. Wybory, tak, za wszelką cenę wybory. Ale komu te wybory są potrzebne, jeżeli będziemy wszyscy chorzy? Ja myślę, że rząd, jeżeli rzeczywiście jest rządem, jakim się mieni, czyli rządem polskim, powinien zająć się nami, czyli rdzennymi mieszkańcami Rzeczpospolitej. Po to, aby nas uratować, gdyż bez nas on nic nie znaczy. To my jesteśmy siłą tą napędową, my jesteśmy tą siłą wzmacniającą cały organizm naszego kraju. Jak nas nie będzie, to i rządu nie będzie. O tym proszę pamiętać. Wielu z was mówi tak: Panie Adolfie, no ale dobrze, mamy dzieci, mamy starców, jak ich zabezpieczyć? Szanowni Państwo, trudno jest mi powiedzieć, co mamy konkretnie robić. Ja na chłopski rozum to po prostu wszystko mówię. Tak jak to czyniono kiedyś. Nigdy nie spotkałem się z wojną tego typu, z wojną biologiczną. Gdyż wojna biologiczna to jest nic innego. To jest właśnie to, co nas obecnie spotkało. Gdyż rzeczywiście czy zarazki, czy bakterie, czy wirusy są nam na łby rzucane i po prostu w tej chwili my jesteśmy tym infekowani. Kto to robi? Komu na tym zależy? Gdyż ja osobiście nie wierzę w to, że to się zaczęło od Chin i od tych nietoperzy. Szanowni Państwo, dużo by mówić, ale co z tego, że możemy narzekać? Jak widzicie, rząd dokonuje zakupu masek, zakupu kombinezonów, rękawiczek, ogranicza wszystko, co jest tylko możliwe. Szanowni Państwo, ale czy dla nas jest to pomocne? Nawet prezydent Reagan, nie Reagan, przepraszam, prezydent Trump nie wie, czy to jest wirus, czy to jest bakteria, czy to jest prątek. Szanowni Państwo, nikt nie jest w stanie nam na to pytanie odpowiedzieć, więc nie łudźmy się, że ktokolwiek z naszych ministerialnych działaczy, doktorów, lekarzy wie, czy to jest wirus, czy to jest bakteria. Tego nikt naprawdę nie wie, skoro tego nie wie nawet Donald Trump. Człowiek, który bądź co bądź ma pod sobą wszystkie laboratoria, jakie są na tej kuli ziemskiej. Począwszy od Ukrainy, skończywszy na Chinach. Także, szanowni Państwo, ja mogę doradzić tylko tyle. Organizujmy zapasy żywności, duże ilości wody, leków. Nie wpadajmy w panikę. Róbmy to wszystko na spokojnie. I przygotowujmy się do czegoś, czego nie, z czym nie spotkaliśmy się nigdy, a z czym spotkano się na Ukrainie podczas Wielkiego Głodu. Nie będę mówił, co nas czeka, ale jeżeli dojdzie do takiego głodu, jak był na Ukrainie, to resztę dopowiedzcie sobie sami. Dlatego musimy być przygotowani na każdą ewentualność. Nie tylko na ewentualność na, na napadu na nas, ograbienia nas, zabicia czy zgwałcenia, ale na wszelkie jeszcze inne rzeczy, o których umysł ludzki nie jest w stanie powiedzieć. Wielu powie, że straszę. Ja nie straszę. Ja już patrzę na zimno na to wszystko. A propaganda, ta, która się odbywa w telewizji, raczej straszy. Ja chcę po prostu uzmysłowić wam, żebyście do tego podchodzili ze spokojem. Z takim zawodowstwem, tak to można powiedzieć. Odżywiajcie się dobrze. Jedźcie czosnek, duże ilości czosnku. Pijcie mleko z czosnkiem, ze słoniną. Uodporniajmy nasze organizmy, żeby po prostu nie mogły być zainfekowane czy to wirusem, czy bakterią. Wiadomo, że na bakterie walimy antybiotyki, na wirusa praktycznie nie ma lekarstwa, który by wyeliminował. Są co prawda zioła wspomagające, eliminujące wirusy. Dokładnie w stu procentach nikt tego nie wie. Nasz organizm jest to perpetuum mobile, które po prostu potrafi zwalczyć każdego wirusa i każdą chorobę. Ale to wszystko zależy od tego, co my w tym organizmie mamy. Jeżeli dojdzie do sytuacji takich, o jakich ja wiem, to po prostu będzie tragicznie. Będzie tragicznie. To nie skończy się na dziesiątego maja na wyborach. To dopiero od dziesiątego maja może się zacząć drugie takie epicentrum uderzeniowe. I z tym musimy się, szanowni państwo, zmierzyć. Dlatego patrzcie, co obserwuję, co się dzieje na świecie, ale patrzcie również, co dzieje się w kraju. Dlaczego znikają osoby, które były do tej pory na świecznikach, a teraz ich nie ma? Czyli co? Uciekają z tonącego okrętu, gdyż Polska może być tylko tonącym okrętem, na którym jeszcze grają tango. Szanowni Państwo, powiem tak. W zasadzie nie powinienem wam więcej już nic mówić, gdyż wielu z was powie, że sieje strach i zamieszanie. Nie sieję, ja tylko chcę, żebyście byli gotowi na wszystko. Pamiętajcie, jeszcze raz czyńmy przygotowania na każdym froncie. Nie patrzmy na nikogo, co nam ktokolwiek mówi. Nie słuchajmy tych, którzy mówią, że wszystko jest ładnie i pięknie. Miejmy własny rozum, własną intuicję i własnego nosa, jak to mówią pospolicie Polacy. Szanowni Państwo, tym może niezbyt optymistycznym akcentem zakończę. Myślę, że wkrótce będziemy wiedzieć troszeczkę więcej, ale czy ta wiedza przysłuży się nam, czy wprowadzi do nas ogrom strachu, to już jest inna bajka. Szanowni Państwo, i tym akcentem zakończę. Dziękuję bardzo.